Witam serdecznie wszystkich tajemitonautów. Postanowiliśmy przedstawić wam, drodzy widzowie, pewną historię osoby, która potrafiła bardzo dużo zjeść. Może nasza postać będzie jakby przestrogą przed przejedzeniem się, choć zapewne w każdym domu znajduje się znany i sprawdzony już Rafaholin C. Historia ludzkości pełna jest dziwnych ludzi, o których w jakiś sposób wiemy bardzo niewiele. Ludzie ci dokonywali niezwykłych rzeczy i cieszyli się sławą, docierającą czasem do kilku lub nawet kilkunastu krajów. Ale do naszych czasów przetrwały tylko fragmentaryczne i w zasadzie czasami nieprawdziwe pogłoski, jakieś mieszczańskie mity na ich temat. Jedną z takich niezwykłych osób jest bardzo znany człowiek opisywany w historii jako Tarrare, to jego pseudonim, który żył pod koniec osiemnastego wieku we Francji. Ten człowiek od młodości miał wyjątkowo niezwykłą anomalię. Nie będąc przy kości, jednocześnie miał niestrudzony apetyt i jadł wszystko niemal bez przerwy, z wyjątkiem bardzo niejadalnych rzeczy, takich jak stal. Badali go najlepsi lekarze w kraju, ale nie mogli znaleźć przyczyny jego niepohamowanego apetytu. Tarrare urodził się w Lyonie w tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku i w swoich młodzieńczych latach nie różnił się niczym od innych dzieci. Ale kiedy skończył dwanaście lat i zaczął przekształcać się z dziecka w dorosłego mężczyznę, coś w jego organizmie zaczęło nie działać. Było to niezrozumiałe dla ówczesnej medycyny. Dzisiaj mówi się, że być może była to burza hormonalna, ale czy na pewno? No i w sumie zaczęło się. Tarrare był teraz ciągle głodny i non-stop szukał czegoś do jedzenia. A jeśli w jego domu nie było już jedzenia, wychodził na zewnątrz i zjadał znalezione niedojadki i śmieci. Mimo to w wieku siedemnastu lat ważył zaledwie czterdzieści pięć kilo, ale według naocznych świadków w ciągu jednego dnia nastolatek mógł zjeść tyle, ile ważył. Jedną z cech wchłaniania tak dużej ilości pokarmu w krótkim czasie był jego ogromny żołądek. Według naocznych świadków, kiedy Tarrare wpychał sobie jedzenie, jego żołądek mógł puchnąć do niewiarygodnych rozmiarów, a kiedy jedzenie trafiało do jelit i było tam trawione, miejsce w okolicy żołądka ustępowało, a następnie rozciągnięta skóra na brzuchu wisiała w dużych i brzydkich fałdach. We wszystkim było coś tak nieludzkiego, że przerażało to wszystkich mieszkańców miasta. Mówiono również, że Tarrare ma ogromne szczęki, które mogą otworzyć się jeszcze szerzej, niż robią to normalni ludzie. Zaczęto powoli budować miejski mit o człowieku z ogromnym apetytem, wychudzonym piekielnikiem ze szczęką gargulca i przełykiem tak dużym, że mógł spokojnie połknąć barana. W tym samym czasie donoszono również, że miał bardzo cienkie usta, które nie mogły całkowicie ukryć zębów na potężnych szczękach.
Cóż, teraz już łatwo było sobie wyobrazić biednego Tarrara jako potwora, który pojawił się w mieście prosto z horroru. Rodzice Tarrary nie byli bogaci i w domu zawsze było dla niego mało jedzenia. W końcu Tarrare został po prostu wyrzucony z domu, ponieważ poważnie cały czas objadał wszystkich pozostałych członków rodziny. Potem Tarrare zaczął żyć na ulicach i szybko stał się najbardziej znanym lokalnym ekscentrykiem. Zawsze podążał za nim tłum ciekawskich gapiów. Po jakimś czasie Tarrare sprzymierzył się z ulicznymi żebrakami i bandytami, którzy tworzyli różne mniejsze lub większe gangi i zaczęli podróżować po miastach Francji, rabując po drodze każdego, kogo mogli, ale też organizowali pokazy z Tarrarem, co przynosiło im ogromne kwoty z apetytu kolegi. Tarrare zaskakiwał bezpretensjonalną publiczność tym, że potrafił pożreć naraz koszyk jabłek lub jajek, a także połykał drewniane korki, kawałki kamieni, potrafił rzucić się na kota lub psa, pozbawiając ich w brutalny sposób tchnienia i natychmiast je pożerać, surowe i niewypatroszone. Chętnie zjadał też żywcem węgorze i węże. Jego show było paskudne i brzydkie, ale dla plebsu i patologicznej publiczności była to doskonała rozrywka. W końcu Tarrare dotarł do Paryża i tam z nieoczekiwanej strony dał się poznać jako wielki patriota. Miał plan wcielić się do armii, więc zapisał się jako żołnierz. W niedługim czasie teraz inni żołnierze stali się widzami jego perwersji żywieniowych. Oczywiście zwykła racja Tarrara nie wystarczała i ciągle szukał czegoś innego do jedzenia. Jeśli brakowało jedzenia i nie było gdzie ukraść, siadał w śmietniku i jadł nawet zgniłe resztki. W tym samym czasie gwałtownie schudł i jakby głodował. Wkrótce fenomenem Tarrary zainteresowali się wybitni chirurdzy Courivel i Pierre-Francis Percy. Początkowo myśleli, że Tarrare jest upośledzony umysłowo i nie rozumie, co robi. Ale badanie wykazało, że jest osobą całkowicie poczytalną, tylko ciągle głodną. Zarejestrowali również jego nieludzkie anomalie, takie jak szczęki otwierające się pod dużym kątem i rozciągnięte fałdy skóry na brzuchu. Szczęki Tarrara były tak zaskakujące, że opisali je jako ogromne jak uszy słonia i zwisające, gdy nie żuje. Zauważyli również okropny smród, który unosił się wokół osoby Tarrara. Nie można było być blisko niego. Brzydki zapach dochodził nawet z odległości dwudziestu kroków, napisał Percy. Co więcej, lekarze doszli do wniosku, że Tarrare po prostu przepuszczał pokarm przez swoje ciało, nie wchłaniając go prawie wcale i wydalając odchody w prawie takiej samej objętości. A kiedy jadł zwierzęta razem z wełną i kośćmi, wełna i kości wychodziły z niego zupełnie nienaruszone. Te badania i testy trwały kilka miesięcy, po czym wojsko wpadło na pomysł, aby Tarrare można było wykorzystać jako oddzielną jednostkę wojskową.
Wymyślili plan, aby nakarmić Tarrara tajnymi notatkami w całości, a następnie dostarczyć go za linię wroga, Prusaków. Tam Tarrare pójdzie do toalety i wydobędzie nienaruszone dokumenty. I naprawdę to zrobili, a te papiery naprawdę przeszły przez ciało Tarrara bez żadnego naruszenia. To prawda, że na tyłach wroga Tarrare został szybko zdemaskowany i uwięziony i nawet próbowali go torturować, ale on się tym nie przejmował. Prosił tylko o jedzenie. A potem został zwolniony z powrotem do Francji. Tam doktor Percy ponownie zaczął go badać, lecz teraz szukano lekarstwa na apetyt Tarrara, aby mu pomóc. Doktor Percy próbował karmić Tarrara octem, tytoniem, a nawet podawał mu narkotyki w postaci opiatów. Ale to wszystko było bezskuteczne. Jego apetyt nie ucierpiał, a Tarrare przez całą dobę włóczył się po szpitalu i szukał czegoś do jedzenia. Pewnego dnia ludzie przyłapali go na jedzeniu zwłok w kostnicy, a kiedy zniknął chory chłopiec, wszystkie podejrzenia natychmiast padły na Tarrare. Pomimo tego, że Tarrare wypierał się winy za zniknięcie dziecka, lekarze uznali, że mają dosyć i wyrzucili go ze szpitala. Był rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty i Tarrare wrócił do punktu wyjścia. Znów stał się bezdomny i włóczył się ulicami Paryża, przekopując się przez hałdy śmieci. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku Tarrare zachorował gdzieś na gruźlicę i cudem trafił ponownie do szpitala do doktora Percy'ego. Ale lekarzowi ledwo udało się rozpocząć leczenie, zaledwie miesiąc później Tarrare zmarł na gruźlicę. Tłum ludzi zebrał się na sekcji zwłok słynnego żarłoka, ale Tarrare zadał zagadkę. Jego ciało zaczęło się rozkładać w niewiarygodnym tempie, a sekcja zwłok, którą zaczął przeprowadzać zaledwie kilka dni po śmierci doktor Percy, zamieniła się w sekcję zwłok silnie rozkładającej się tkanki. Jak przeczytać można w zapiskach sekcji, wszystkie wnętrzności były już prawie rozłożone, przemieszane i zanurzone w ropie. Wątroba była niesłychanie powiększona i w stanie półpłynnym rozkładającym się. Pęcherzyk żółciowy był również powiększony. Żołądek był bardzo rozdęty i były na nim ślady wrzodów. Obiekt można było łatwo włożyć w otwarte szczęki o obwodzie trzydziestu centymetrów. Przełyk Tarrary był również znacznie szerszy niż zwykły, a wszystko jako całość stanowiło wielką medyczną zagadkę, która wciąż spędza sen z oczu lekarzom i naukowcom. Niestety sekcja zwłok przebiegła bardzo szybko i powierzchownie. Z powodu silnego smrodu większość osób nie mogła już przebywać w pomieszczeniu. Co dzisiaj pozostało po tym dziwnym człowieku? Kilka linijek w archiwum szpitalnym o tej niecodziennej sekcji zwłok oraz legendy miejskie. To w zasadzie wszystko, co pozostało z tej wyjątkowej historii. Dzisiaj, dysponując znacznie zaawansowaną wiedzą, można śmiało postawić dwie możliwości istnienia Tarrare.
Pierwsze jako nieudanego eksperymentu obcych, którzy chcieli się wcielić w nasze życie, tworząc nieudaną hybrydę. Druga jako niekontrolowane zmiany w D N A, które uwidoczniły w człowieku zwierzęce, a wręcz reptoidalne cechy. Praktycznie w tej historii wszystko zaskakuje i jest anomalne, a to daje dużo do myślenia, biorąc pod uwagę, że takie niesamowite postacie pojawiają się raz na jakiś czas w naszej historii, podobnie jak genialne mózgi.